3, 4, 5, 4, 3, 2, 1.
Raz. 1.
Stop!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem spadło.
6. O Jezus, ale chyba zemdleję.
3, 4, start. Raz, 2, 3, 4, 5, stop.
Dobra.
Uuu.
No.
Pięknie, lepiej niż Julitka.
Zżygam się zaraz.
4, start. Raz, 2, 3, 4, 5.
O.
Uuu.
Wow.
Bitch!
To wszystko ma?
Jeden.
Dobra, teraz ja.
Ale jednak jeszcze mam jedną przyczepioną.
3, 4.
5, 4, 3, 2, 1.
Nie można, rękoma prawie ściągnęła. Ładnie, ładnie.
Start! 5, 4, 3, 2, 1.
Shake, shake it, shake it.
Lało się wszystko.
Jej, wygrałem! Dobrze?
No, udało się, udało.